Siemanko widzowie, dzisiaj sobie znowu gramy w naszą tratwę. Dzisiaj gramy już na poważnie. Nie możemy przegrać ani razu. Teraz uważać głównie na jedzenie i ogólnie na wszystko. Co będziemy po prostu jest takie ważne. Więc zaczynamy granie. Już nam się ładuje ta gierka. <clears throat> O. O, i mamy raft tratwę. Dobra, poczekamy trochę, aż coś pójdzie złapać, a nie. Będziemy łapać, a nic znowu nie złapiemy. O, teraz może się uda. O, udało się. Dobra, jest tutaj coś do złapania, tutaj deska. O nie, rekin, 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 uwaga. O. Pierw musimy zrobić taki kij do rekinów, żeby nam nie niszczyli. To jest chyba najważniejsze. Robimy pierw ten kijek, żeby już nam nie... Aha, tu trzeba linę jeszcze, czekaj. To jeszcze nas nie stać, dobra. To jeszcze zrobimy sobie tą deskę, bierzemy. O, i beczka. Coś, co jest najlepsze. O, i mamy pierwsze jedzonko.
O, już umiemy chyba zrobić. Nie, jeszcze. O, to jeszcze potrzebne. Te liście nam jeszcze jeden jest potrzebny. O, mamy. No nie, muszę mieć tą beczkę. O, mam. Dobra, robimy to tu. I młot budowlany. Nie, to. I młot budowlany jak się da. A liny nie mamy, dobra. Ach, te reklamy, jak mnie to denerwuje. Moment, moment. Już tutaj wyłączam. I gramy dalej. O, trzeba tutaj to złapać. No nie no. O, udało się nam tutaj złapać wreszcie to. I teraz tu jest jakaś lina. Nie. O, tu. Dobra, mamy to. Gdzie jest ten kij? Ja go nie zrobiłem. O, ci to cichamy.
Ale wyspa inna, taka fajna, wielka. By trzeba było zrobić kotwicę, której oczywiście nie mam. Ja i coś mieć. Nie da się jej chyba za łatwo skraftować, nie? Tu. Chociaż czekajcie. Lina to nie jest jakiś ten. Może się nam uda jeszcze na tej wyspie zatrzymać. No to wyłowię, bo tam jest dużo jedzenia zawsze. Albo spróbuję chociaż o. O, tu jest dużo jedzenia zawsze. Dobra, tak szybko muszę to robić, żeby zdążyć. Tu jedna, dwie, trzy liny mamy, dobra. Gdzie to jest? Tu. Kotwica, lina, 4 liny, dobra. Dobra, już mamy ten, liny. I kamień teraz. Albo nie, zrobimy żagiel, bo my już odpłynęliśmy. A to liście trzeba zrobić. No dobra. Dobra, łapiemy jeszcze tutaj dużo rzeczy. Niestety przedtem zginąłem, tego nie nagrywałem, bo to był beznadziejny film, parę minut, ja miał 3 minuty, więc mi się nie opłacało. Ale dobra, mamy 3 liście już. O, to zawsze coś, 3 liście. O, jeszcze tam spróbujemy złapać, tam jest tyle jedzenia, to muszę mieć, ja już nie sięgnę chyba. Ojejku, zaraz ryba mnie jest od... Delfin. Nie delfin, jest rekin. Dobra, jeszcze tego nie złapię, to chociaż to. Bo liście to jeszcze do czegoś były potrzebne. No nie. Łapiemy tu. O, chociaż to drewno też tego nie umie. Ja bym chciał ten żagiel, tylko jeszcze trzeba dużo liści. O, tam jest jeden liść. Tam też są liście.
Ej, dawaj mi to. Ukradł mi drewno. No, oszust jeden. O, beczka, beczka moja będzie. Jest. O, jedzie mi coś psuć, czy nie? Chyba nie. Chociaż? Tak, chyba. Sio. Mamy 12, jeszcze parę nam potrzebne jest tych liści, parę nam jest potrzebnych. O, delfin. W sensie, Jezus, co ja mam z tym delfinem dzisiaj? O, mamy kolejne. Czemu mam 13 liści, jak już miałem? Tu nie ma? No nie. Dobra, ale powiedziałem na początku, że będę pilnować też o jedzenie, a nie o to... O nie. No nie, o ty cicho. Więc jak mam dbać też o jedzenie, pierw muszę zrobić coś do jedzenia. Tu. To muszę zrobić i to muszę zrobić. I pusty kubek też bym musiał zrobić, ale nie umiem. O. Już mamy grilla, jak będzie też potem ciemno, to też się nam przyda ten grill. Bo po prostu nam się też może dosyć mocno sprzedać, żeby no po prostu jak jest ciemno potem, a rekin będzie nam coś jeść albo nie będzie widać, gdzie się łowi czy coś, to jednak zawsze lepiej ten, no widać, nie?
O, też trochę daje światełka, nie? I to sobie zjemy. Plastik nam jest potrzebny. Pierw to nam jest kotwica potrzebna. To. Plastiku nie ma, dobra. Dobra, chyba mam jeden plastik. Czy to szybko bez... No nie. No nie, no nie. Czemu tu się nie da wskoczyć? O, jestem. Nie wiem, czemu to tak się zrobiło. Jedzenie mam jeszcze, nam będzie może to. Dobra, się nie ruszam, bo wtedy jest coraz to gorzej. <clears throat> Co to jest za rekin? Dobra, dziwny jakiś. Dobra. Odradzam się tu z połową rzeczmi, chociaż lepsze to niż nic. Jeszcze sobie szybko pozbieram te. Mam coś jeszcze? Tutaj jeszcze mam to. Plastiku znowu. Trzeba tego plastiku poszukać. Tu muszę deski umieścić.
Oj, o Jezu. O, to jeszcze na szczęście mamy. Ciekawe, czy jeszcze nas to jakiś cud spotka, czy będzie chociaż ten plastik, jak już bym go chciał. Teraz to nic nie mamy, liści, odpadki, nic nie mamy. A teraz najważniejsze dla mnie to jest ten plastik. Tam jest, muszę, ryzykuję. Muszę. Wiem, że już ginę, ale trzeba. O, jeden plastik mam, jeszcze jeden muszę mieć. Nie, ile to i trzeba mieć do tego? Dwa, no. Tu zaraz taki plastik będzie, o. Bo mam już plastik, ale jak będę umiał, to jeszcze podniosę. Dobra, mamy. Dobra, ja sobie muszę zrobić kubek. Aha, to trzeba mieć 4 plastiku. O, już mam. To robimy kubek. A tu na ile to trzeba? Znaczy, aha, linę i deski. Ja to już chyba umiem to zrobić. Prawie, tylko jedna parę desek nam zabraknie, ale... Ile tam trzeba mieć tych lin? 4, to jeszcze jedna. Ale ja bym chyba wolał żagiel pierw zrobić. Żeby szło fajnie popływać. A nie tam, gdzie on to nas niesie, tylko że na żagiel, nie? Będzie nam mówić. Będziemy sobie ustawiać, gdzie chcemy. No nie, no czemu ja zginąłem? O. Dobra, robimy tak. W ogóle teraz będziemy musieli szybko lecieć tutaj
Weekendowy relaks nie za twoją Pracuje non-stop.
do...
Wspieraj ją z Hepatim teraz aż 120 tabletek.
Dobra, to trzeba pozbierać. No nie. Co to tam jest? Ja chcę tam płynąć, tylko żagla nie mam, to tam nie... Wiatr mnie życie tam nie poniesie. Liście może jeszcze uda mi się. Nie, nie dosięgnę. Jakiś statek piracki, mini. Mam tylko jednego ziemniaka do jedzenia. O, liść. Dobra, tak go zbiorę. No. O, tam też jest liść. Dobra, to tego pozbieram. Już muszę wody pić teraz. O, tam jest jakaś wielka wyspa chyba. Za niedługo będę mieć żagiel. Nie wiem, czy by kotwicę w sumie nie zrobić, jak będzie wyspa taka wielka, żeby się zatrzymać, a do tej wyspy może... Ale nie wiem, czy też nas tak poniesie, więc żagiel by musiał być chyba jednak. Ale na tym będziemy kończyć ten odcinek i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Więc pa!